Yvette Poplawska. Powołanie każdej kobiety. Czyta Bogdan Dmowski z Wuppertalu. Cudem jest dzień narodzin. Łzami trudów i radości, matczyną miłością życie okupione. Prowadza dróżkami codzienności, choć wiele trudnych zakrętów przebyłam, szepce słowa tkliwe do duszy, która mnie kocha, do serca, które dało mi życie. Z niepokojem całe lata wypatrywałaś listów ode mnie, które pieściłaś w swych matczynych dłoniach, czytałaś po kilka razy, nie chcąc uronić ani literki. Jak echo brzmią twoje słowa. Idź godnie, dziecko, przez życie. Podnieś każdy kamień spod nóg utrapionego człowieka.